Pierwszy pan Didrik Ten, dyrektor operacyjny Wizz Aira.
Okay.
Przedstawiciel miasta, pan Krzysztof Janowski.
Yeah.
Województwo lubelskie, Dariusz Danica. I prezes portu lotniczego. Ostatni, ostatnie cięcie.
Ladies and gentlemen, good afternoon.
Witam Państwa serdecznie, dzień dobry.
It's, uh, it's a pleasure, it's an honor to, uh, to be here on behalf of Wizz Air.
Jest dla mnie bardzo wielką przyjemnością tutaj być w imieniu Wizz Air.
Today also marks for us a very important milestone.
Dla nas, jak tutaj już wcześniej było wspomniane, to jest bardzo wielki kamień milowy.
Lublin, the sixth base for Wizz Air here in Poland.
Lublin jako szósta baza Wizz Aira dla Polski.
And as you can see behind us, as already mentioned before, a brand new aircraft in brand new livery.
Jak widzicie za nami Państwo, co już było wcześniej wspomniane, nowiusieńki samolot w nowych kolorach.
Poland for uh, Wizz Air, the biggest operation
I Polska jest dla Wizz Aira największą bazą operacyjną
with twenty-one aircraft.
z dwudziestoma jednoma samolotami.
And uh, as said before, the sixth base
I tak jak wcześniej zostało wspomniane, jest to szósta baza w Polsce dla Wizz Aira.
with thirty-five great crew,
Mamy tutaj również załogę liczącą trzydzieści pięć osób.
pilots and cabin crew,
E, oczywiście pilotów i załogę pokładową,
who will uh, operate in, uh, I'm sure, excellent base for us here.
którzy będą absolutnie dokładać wszelkich starań, żeby pasażerowie byli zadowoleni.
So we're excited and we're thank and we're thankful for the support we give, have been uh, have, have received, sorry.
Jestem bardzo podekscytowany i bardzo wdzięczny za wsparcie, jakie otrzymałem.
And we look forward to uh, a, a prosperous uh, growth here for all of us in this beautiful city of Lublin. Thank you.
I oczywiście czekamy pięknego rozwoju w tym pięknym mieście, jakim jest Lublin. Dziękuję bardzo.
Kiedyś mówiłem, to jest potężny kopniak dla lotniska i dla regionu. Kopniak operacyjny dla lotniska, dlatego że oznacza wprowadzenie kilku nowych firm na teren portu lotniczego i obsługę zdecydowanie większego strumienia pasażerów. Natomiast dla regionu to jest tak naprawdę wpływ pośredni na rozwój sektora turystycznego, sektora usług dla biznesu również, tak? Ponieważ zwiększa się dostępność komunikacyjna regionu i to w znaczący sposób.
Jeśli chodzi o zatrudnienie?
Jeżeli chodzi o zatrudnienie, to tak naprawdę ono może być rozważane jako zatrudnienie w porcie lotniczym samym i tutaj zwiększamy ilość osób, które będą pracowały na tych stanowiskach operacyjnych, ponieważ port lotniczy będzie funkcjonował w tej chwili dwadzieścia dwie godziny na dobę, więc zwiększamy zatrudnienie w służbie ochrony lotniska i w dziale operacyjnym w obsłudze naziemnej. Natomiast tutaj w tej chwili nie chciałbym mówić o liczbach, dlatego że to będzie jeszcze ustalane w zależności od tego, jak będzie wyglądał rozkład w sezonie zimowym. Natomiast oprócz tego będą zatrudniały i linie lotnicze i zatrudniają również dostawcy innych usług, na przykład firmy, które zajmują się obsługą techniczną samolotu.
Dobrze, mówił pan, że ten terminal będzie niedługo za mały.
Yy, tak, to prawda. To trochę taki żarcik ze strony Komisji Europejskiej, dlatego że pamiętacie Państwo o tym, że projekt został obcięty przez Komisję Europejską. Został obcięty w dosyć niefortunny sposób, w taki sposób, że została obcięta strefa non-Schengen. Jak widzicie, ten terminal nadaje się do odprawy dwóch, trzech samolotów na godzinę, co już mamy w tej chwili, na przykład w czwartki. Natomiast powiem szczerze, nie wyobrażamy sobie odprawy na tym terminalu większej ilości samolotów na przykład w ciągu jednej godziny niż trzy. W związku z czym musimy podjąć działania i już w tej chwili one zostały podjęte. I rozważamy możliwe scenariusze poszerzenia tej, tej infrastruktury, którą tutaj, tutaj mamy. Chodzi mi konkretnie o halę odlotów, tak? Tutaj jest naj, najwęższe gardło, jeżeli chodzi o lotnisko.
No i wszystkie te urządzenia lotniskowe.
Urządzenia lotniskowe są ok. Tutaj nie ma żadnego problemu. Jeżeli chodzi o zwiększenie kategorii I L S-a, to tak naprawdę musimy wdrożyć kilka procedur, które pozwolą to, pozwolą wykorzystać tą infrastrukturę, którą już mamy w pełni, tak? Dlatego, że mamy odpowiednie oświetlenie, urządzenia nawigacyjne, które są zainstalowane, spełniają wymogi kategorii drugiej, natomiast muszą zostać wdrożone odpowiednie procedury i muszą być certyfikowane przede wszystkim.
A ta umowa z Wizz Airem, ona jest na jakiś określony termin zawarta?
Umowa operacyjna z Wizz Airem jest umową długoterminową. Nie mogę w tej chwili mówić, na ile ona jest zawarta, jakie są jej warunki, bo to jest tajemnica handlowa, natomiast możecie się Państwo spodziewać, że z pewnością jest to długoterminowa umowa.
Pytam dlatego, że właśnie wspomniał Pan o tej rozbudowie lotniska. Czy to nie będzie tak, że oni na przykład po pięciu latach stwierdzą, że niestety dziękujemy, jednak tu jest kiepsko, lotnisko rozbudowane, no i zostajemy z wielkim portem, a małą liczbą pasażerów.
Jeżeli spojrzy Pan na historię operacji linii niskokosztowych w innych portach lotniczych, nigdy coś takiego nie miało miejsca i jestem przekonany o tym, że w Lublinie również nie będzie takiego scenariusza.
Mhm, to jakie plany na przyszły rok, jeżeli chodzi o liczbę pasażerów?
Spodziewamy się ostrożnie, licząc, że to będzie około czterystu trzydziestu tysięcy pasażerów na podstawie tego, co w tej chwili jest w systemach rezerwacyjnych.
Peter, just give an example as well.